Technik reklamy. Niezwykle prężny rynek reklam objął swym zasięgiem prawdopodobnie wszystkie segmenty gospodarki. Bez nich nie istniałyby prywatne stacje telewizyjne, radio czy social media. Trudno nawet wyobrazić sobie finansowy sukces jakiegokolwiek przedsięwzięcia bez odpowiednio poprowadzonej kampanii reklamowej. Zadaniem technika reklamy jest dotarcie z produktem do odbiorców poprzez reklamę, co przyczyni się do wzrostu zysków firmy i pozyskania nowych klientów. Czym zajmuje się technik reklamy? Zadania zawodowe wykonywane przez techników reklamy są związane z pracą na różnych stanowiskach. Zaliczamy do nich przygotowanie elementów strategii reklamowej i kreacji reklamowej, produkcję i planowanie kampanii reklamowej, organizowanie sprzedaży reklamowej, realizowanie kampanii reklamowej, a także badanie przekazu reklamowego. Predyspozycje potrzebne na stanowisku technik reklamy. Aby odnosić sukcesy w pracy technika reklamy, wskazane jest posiadanie konkretnych predyspozycji. Wśród najbardziej pożądanych w tym zawodzie cech wymienia się między innymi wyobraźnię i myślenie twórcze, które odpowiadać będą za interesujące reklamy. Łatwość wypowiadania się w mowie i piśmie pozwoli uniknąć błędów, które razem z reklamą dotrą do szerokiego grona odbiorców. Dodatkowo przyda się umiejętność pracy w szybkim tempie, uzdolnienia artystyczne, umiejętność współdziałania, zdolność przekonywania oraz dobra sprawność narządu wzroku i słuchu. Jak zdobyć zawód technik reklamy? Młodzież szkół ponadpodstawowych i dorośli mogą zdobyć zawód technika reklamy, zapisując się na kwalifikacyjny kurs zawodowy z obu wymaganych do tego zawodu kwalifikacji, to jest kwalifikacji PGF 07, wykonywanie przekazu reklamowego oraz kwalifikacji PGF 08, zarządzanie kampanią reklamową. Po ukończeniu obu kursów konieczne jest zdanie egzaminów zawodowych z obu kwalifikacji. Ta droga do zawodu wymaga również posiadania odpowiedniego wykształcenia, średniego lub średniego branżowego. Absolwenci trzyletniej branżowej szkoły pierwszego stopnia w zawodzie operator reklamy, którzy pomyślnie zdali egzamin z kwalifikacji PGF 07, wykonywanie przekazu reklamowego, mogą kontynuować naukę w dwuletniej szkole branżowej drugiego stopnia i po zdaniu egzaminu z kwalifikacji PGF 08, zarządzanie kampanią reklamową zdobyć zawód technika reklamy. Absolwenci branżowej szkoły pierwszego stopnia mogą również kontynuować naukę, zapisując się na kwalifikacyjny kurs zawodowy z kwalifikacji PGF 08 i po zdaniu egzaminu z tej kwalifikacji zdobyć zawód technika reklamy.
Osoby dorosłe, które przez 2 lata kształciły się w zawodzie technika reklamy lub przez 2 lata pracowały w tym zawodzie, a które równocześnie posiadają wykształcenie średnie lub średnie branżowe, mogą przystąpić do zdania eksternistycznych egzaminów zawodowych z kwalifikacji PGF 07 i PGF 08. Po zdaniu egzaminów osoby te zdobywają zawód technika reklamy. Przed rozpoczęciem szkoły lekarz medycyny pracy musi ocenić możliwości pobierania nauki uwzględniającej stan zdrowia i zagrożenia występujące w miejscu nauki oraz wystawić zaświadczenie lekarskie zawierające orzeczenie o braku przeciwwskazań zdrowotnych do podjęcia praktycznej nauki zawodu. Zaświadczenie to należy dostarczyć do szkoły przed rozpoczęciem kształcenia w zawodzie. Skierowanie na badania jest wystawiane przez szkołę. Podczas nauki zawodu uczniowie poszerzają swoją wiedzę dotyczącą pracy w branży reklamowej, jak również zdobywają umiejętności praktyczne, takie jak tworzenie przekazu reklamowego i strategii reklamowej, definiowanie grupy docelowej, sporządzanie listy wytycznych dla kampanii reklamowej, planowanie kampanii reklamowej czy opracowywanie strategii komunikacji marki. Wymienione umiejętności praktyczne mogą być rozwijane również w agencjach reklamowych. Młodociani pracownicy realizują zajęcia praktyczne w zakładach pracy na podstawie umowy o pracę w celu przygotowania zawodowego. W trakcie nauki uczniowie przystępują do dwóch egzaminów zawodowych w zakresie kwalifikacji PGF 07, wykonywanie przekazu reklamowego oraz kwalifikacji PGF 08, zarządzanie kampanią reklamową. Każdy z nich składa się z dwóch części, pisemnej w formie testu wyboru zdawanego na komputerze oraz części praktycznej. Po zdaniu egzaminu zawodowego uczeń otrzymuje certyfikat potwierdzający kwalifikacje PGF 07 i PGF 08. Po zdanym egzaminie zawodowym w zakresie obu kwalifikacji wyodrębnionych w zawodzie oraz po ukończeniu szkoły uczniowie otrzymują dyplom zawodowy w zawodzie technik reklamy na podstawie świadectwa ukończenia szkoły dającej wykształcenie średnie lub średnie branżowe oraz dwóch certyfikatów kwalifikacji zawodowych. Miejsce pracy technika reklamy. Technik reklamy może znaleźć zatrudnienie m.in. w agencjach reklamowych, agencjach reklamy wizualnej, agencjach public relations, zajmujących się kształtowaniem stosunków np. między firmą a klientami, działach reklamy i marketingu przedsiębiorstw z różnych branż. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą specjalista do spraw komunikacji zewnętrznej, menadżer produktu, menadżer marki, analityk trendów rynkowych, fotograf produktu, grafik kreatywny, specjalista do spraw reklamy, specjalista do spraw marketingu, specjalista do spraw e-commerce, autor tekstów i sloganów reklamowych. Możliwości jest zatem wiele.
Narzędzia, maszyny i urządzenia wykorzystywane w pracy technika reklamy. Technik reklamy w swojej pracy użytkuje, obsługuje i wykorzystuje różnorodne narzędzia, maszyny i urządzenia, do których należą między innymi komputer z oprogramowaniem do obróbki grafik audio i wideo, z głośnikiem i mikrofonem, tablet graficzny, profesjonalny aparat cyfrowy, w pełni wyposażone studio fotograficzne, skaner poligraficzny, profesjonalna drukarka kolorowa, kamera cyfrowa, ploter drukujący, wzorniki poligraficzne, wzorniki podłoży na materiały reklamowe, flipchart oraz projektor multimedialny. Technik reklamy zobowiązany jest do przestrzegania zasad BHP. Powinien nosić okulary ochronne do komputera z filtrem światła niebieskiego oraz korzystać z ergonomicznego fotela przeznaczonego do pracy biurowej. Ponadto stanowisko pracy technika reklamy powinno być wyposażone w apteczkę, znaki bezpieczeństwa i alarmów oraz środki gaśnicze. Branża reklamy i marketingu bardzo śmiało korzysta z najnowocześniejszych technologii, które wykorzystać można do tworzenia reklam, analizowania wyników kampanii reklamowych czy docierania do szerszej grupy odbiorców. Z tego powodu technik reklamy powinien systematycznie aktualizować swoją wiedzę i podnosić kwalifikacje zawodowe. Doskonalenie umiejętności zawodowych, uzupełnianie wiedzy i uzyskanie dodatkowych kwalifikacji umożliwia podjęcie studiów wyższych lub podyplomowych po ukończeniu studiów pierwszego lub drugiego stopnia. Technicy reklamy mogą również przystąpić do kwalifikacyjnego kursu zawodowego, kursów umiejętności zawodowych, kursów kompetencji ogólnych lub innych kursów w pokrewnych zawodach związanych np. z branżą reklamową lub poligraficzną. Ponadto technik reklamy powinien śledzić na bieżąco tendencje związane z przygotowaniem materiałów reklamowych do druku i do mediów cyfrowych, możliwości prowadzenia działań promocyjnych i marketingowych, aktualizacji oprogramowania, trendów w projektowaniu, możliwości sprzętu audio-wideo. Dla wielu pracodawców niezwykle cennymi umiejętnościami, jakimi może pochwalić się technik reklamy, jest znajomość programów graficznych oraz wiedza z zakresu marketingu i zarządzania.